W Łaskim Domu Kultury miała miejsce kolejna zbiórka krwi. Krew jest nazywana najcenniejszym płynem, ale w czasie koronawirusa jest ona szczególnie ważna i potrzebna. W budynku EUDK już od 10 lat są organizowane takie akcje.
Ponad 10 lat temu pan dyrektor Łódzkiego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi zaproponował, aby przenieść akcję krwiodawstwa ze szpitala, który został sprywatyzowany i tam w zasadzie nie było dalej możliwości przedłużenia umowy. W związku z tym zwróciłem się do pana burmistrza Gabriela Szkudlarka o to, aby na terenie Łasku znaleźć dobre pomieszczenie w centrum Łasku, dogodne dla krwiodawców. I po rozmowie ustaliliśmy, że w Łaskim Domu Kultury będzie dobre miejsce i będą pomieszczenia do tego, aby odbywać cyklicznie akcje honorowego krwiodawstwa.
Dotychczasowe zbiórki cieszyły się sporym zainteresowaniem, a chętnych do podzielenia się życiodajnym płynem nie brakuje.
Oczekiwania rosną w miarę potrzeb, a potrzeby są ogromne, ponieważ krew jest lekiem, który nie da się wyprodukować i taką optymalną ilością na każdej akcji byłoby 50 dawców, którzy by oddali tą krew. Mamy w sumie niezłe akcje, ponieważ jest to w granicach 25-35 osób. Na warunki łaskowskie to jest zupełnie dobra, dobra ilość oddawania krwi. W tej chwili mamy w granicach 12 osób. Ja myślę, że to jest sukcesywnie, ponieważ koronawirus powoduje to, że musimy zachować szczególne ostrożności, musimy zachować odległość, więc między godziną 9 a 12 na pewno około 20 osób będziemy mieli.
Krew jest naturalnym lekiem, którego nie da się ani wyprodukować, ani zastąpić innym preparatem. Czas epidemii spowodował jednak, że oddawanie krwi wygląda teraz inaczej.
To już jest nasza trzecia akcja w trakcie trwania pandemii koronawirusa i każdy dawca wypełnia dwa formularze, koronawirusowy i formularz krwiodawcy. Odległość zachowana 2 metry, każdy z krwiodawców musi mieć maseczkę. Także tutaj zachowujemy szczególną ostrożność, aby krwiodawcy nie zbliżali się i żeby tutaj w czasie oddawania krwi była zachowane bezpieczeństwo w dużym stopniu. Zachęcamy wszystkich, którzy chcieliby oddać krew i pomóc drugiemu człowiekowi w uzyskaniu zdrowia, w poprawie zdrowia, ponieważ operacje, które są prowadzone na ciele ludzkim, po wypadkach, po różnego rodzaju zdarzeniach, jest krew w tym momencie bardzo, bardzo potrzebna.
Na zbiórkę zgłosiło się 19 osób, z czego 15 oddało krew. Udało się zebrać blisko 7 litrów płynu życia.